Twój kanał nie rośnie. I to nie dlatego, że jesteś zbyt nudny, że nie masz wystarczająco dobrego sprzętu, czy też dlatego, że algorytm cię nie lubi. Problem leży znacznie głębiej. Dlatego właśnie w tym filmie pokażę ci, co dokładnie blokuje rozwój twojego kanału i dlaczego to nie jest twoja wina, dlaczego dobre treści to za mało i jak odblokować wzrost bez zgadywania, co działa. Widzisz, to nie ty jesteś problemem, tylko system, w który próbujesz się wpasować. Dlatego czas przestać grać według zasad, które nie były pisane z myślą o tobie. Widzisz, większość ekspertów YouTube'owych, takich jak na przykład MrBeast czy ludzie jego pokroju, już od dawna mówili nam wszystkim, że aby wybić się na YouTubie i żeby osiągnąć sukces na YouTubie, trzeba skupiać się na CTR i retencji, czyli click-through rate, czyli to, jak często ludzie klikają w twoje filmy, i na retencji, czyli na tym, aby ludzie po prostu jak najwięcej twojego filmu obejrzeli. Przez co większość ludzi zaczęła rzeczywiście słuchać tych porad, aczkolwiek teraz, po dłuższym czasie, jesteśmy w stanie zauważyć, że nie było to dobre rozwiązanie. Głównie dla twórców edukacyjnych, takich jak ja, czy też ty najprawdopodobniej, jeżeli właśnie oglądasz ten filmik. Z bardzo prostego i fundamentalnego powodu. Ta porada związana z click-through rate oraz z retencją i maksymalizacją tych statystyk jest dobra, aczkolwiek nie dla nas. Jest to dobra porada tylko i wyłącznie dla twórców, którzy tworzą content rozrywkowy, czyli twórców, którzy tworzą content tak naprawdę dla przyjebów. Jakby dla ludzi po prostu zacofanych umysłowo, tak naprawdę. Tak jak na przykład MrBeast. To jest człowiek, który tworzy content dla ludzi zacofanych umysłowo i ewentualnie dzieci. Aczkolwiek nikt, kto się szanuje i swój czas, nie ogląda tego typu contentu. Tak jest po prostu fakt. Więc tego typu ludzie, żeby faktycznie kliknąć w taki filmik i obejrzeć go do końca, będą potrzebowali niesamowicie jakichś nie wiadomo jakich miniaturek, nie wiadomo jakich tytułów i zajebistego montażu, ponieważ to są ludzie, którzy szukają tylko i wyłącznie dopaminy. To są ludzie, którzy szukają tylko i wyłącznie taniej rozrywki. I żeby utrzymać ich tak naprawdę oglądając twój film, ty będziesz potrzebował dużego montażu. Tak, jak najbardziej, ponieważ ich attention span jest dosłownie mniejszy od tego, który ma złota rybka. Więc oczywistym jest to, że oni nie będą w stanie usiąść i obejrzeć 30-minutowego filmiku bez żadnego montażu w spokoju, ponieważ nie zależy im tak bardzo na uzyskaniu wiedzy z tego filmiku, tak? Ponieważ oni nie szukają wiedzy, oni szukają rozrywki. Jeżeli posłuchamy się tej właśnie porady od MrBeasta, która opiera się na maksymalizacji CTR i retencji jako edukacyjni twórcy, doprowadzimy do sytuacji, w której my przyciągamy odbiorców, którzy nie chcą kupić naszego produktu, którym nie zależy na tej wartości, którą my próbujemy im przekazać, tylko na rozrywce, która wynika z oglądania naszych filmów. A jeżeli budujesz swoją markę osobistą, to oczywistym jest to, że jest to dla ciebie biznes. Jest to dla ciebie biznes, chcesz z tego zarobić. Więc powiedz mi, dlaczego miałbyś niby tworzyć content, który przyciąga ci ludzi, którzy oglądają twój content dla rozrywki, a nie po to, żeby kupić twój produkt. Jeżeli chodzi o budowę marki osobistej, to content jest tylko i wyłącznie sposobem do pozyskiwania klientów. Tak jak dawniej mieliśmy reklamy, aby pozyskiwać klientów, teraz najlepszym, najbardziej optymalnym sposobem na pozyskiwanie klientów, bezsprzecznych tak naprawdę, jest właśnie poprzez budowanie swojej marki osobistej, poprzez organiczny content. Więc powiedz mi, dlaczego miałbyś tworzyć content, który przyciąga tak naprawdę przyjebów umysłowych, a nie ludzi, którzy będą w stanie od ciebie kupić? Nie ma to totalnie żadnego sensu. Widzisz, chcę, abyś zrozumiał, że jeżeli chodzi o widzów, to są główne dwa typy widzów. Jest kumpel i jest klient. Kumpel to jest ktoś, kto ogląda twój content stricte dla rozrywki. To są ludzie, którzy oglądają twój content, ponieważ wytworzyli sobie jakąś tą dziwną, paraspołeczną relację z tobą, gdzie czują się, jakby byli z tobą przyjaciółmi, co jest w ogóle chore, kiedy o tym pomyślisz, bo ty nawet nie wiesz, że ci ludzie istnieją. A oni oglądają swój content i dosłownie zachowują się, jakby byli z tobą kumplami i mówią: o tak, Albert, cześć, no. <laughs> Wiesz, o co chodzi? Jakby to są tego typu ludzie. To jest w ogóle chore, jakby jeden z chorych efektów mediów społecznościowych, ale wracając do tematu. To są ludzie, którzy oglądają twój content stricte po to, ponieważ kiedy go oglądają, czują się, jak gdyby byli z tobą, jak gdyby rozmawiali z tobą, jak gdyby mieli z tobą prawdziwą relację, tak? Więc w większości to są ludzie, którzy po prostu oglądają twój content dla rozrywki. By the way, to są ludzie, którzy nigdy od ciebie nie kupią, a nawet jeśli zaczniesz im coś sprzedawać, to zaczną cię za to nienawidzić. Dlaczego? Dlatego, że oni właśnie, tak jak mówiłem, zbudowali sobie tą dziwną, fałszywą, paraspołeczną relację z tobą, gdzie czują się, jakby byli z tobą kumplami, przez co kiedy ty zaczniesz próbować im coś sprzedać, co powinieneś oczywiście zrobić, bo to jest biznes, jak każdy inny, to oni nagle poczują się oburzeni, oni nagle będą mieli takie: to tobie chodziło cały czas o pieniądze? Jakby wyobraź sobie, że jesteśmy przyjaciółmi, przyjaźnimy się jakiś czas i mówisz mi, że zmagasz się z jakimś tam problemem, no nie? I ja mówię, a no wiesz co, właściwie to mam kurs na temat tego, jak ten problem rozwiązać, więc jak chcesz, to możesz go kupić ode mnie. To będziesz miał takie, aha, to tobie chodziło o pieniądze? To jest właśnie reakcja, którą oni mają. Więc to nie są ludzie, których ty chcesz przyciągnąć, ponieważ oni po pierwsze nie zasilą twojego biznesu, po drugie będą cię jeszcze za to tylko i wyłącznie nienawidzić. Więc tych ludzi nie chcemy. Jakich ludzi chcemy, to są klienci, czyli osoby, które oglądają twój content stricte po to, aby wyciągnąć z niego jakąś wartość. Stricte po to, żeby wyciągnąć z niego jakąś wartościową wiedzę, wprowadzić ją w swoje życie i osiągnąć pożądany efekt, tak? I to są ludzie, którzy będą oglądać twój content właśnie stricte po to i to są ludzie, którzy potem kupią od ciebie produkt, żeby osiągnąć te rezultaty jeszcze szybciej. Więc co my chcemy zrobić, to skupić się na przyciąganiu klientów, a nie kumpli, ponieważ z kumpli wynikają tylko i wyłącznie negatywy, z klientów wychodzą tylko i wyłącznie pozytywy. To są ludzie, którzy są zdrowi psychicznie, którzy nie budują jakiejś dziwnej paraspołecznej relacji z tobą, którzy oglądają twój content dlatego, ponieważ ty masz coś wartościowego do zaoferowania i oni potem się odwdzięczą za tą darmową wartość, dając ci pieniądze poprzez kupno jakiegoś twojego produktu, tak? Dlatego właśnie skupianie się na metrykach takich jak CTR czy też retencja nie jest odpowiednie dla takich ludzi jak my, ponieważ skupianie się na tych metrykach ma wpływ na naszą strategię odnośnie tego, jak tworzymy content, co z kolei ma wpływ na to, jak funkcjonuje nasz biznes. I to wpływa negatywnie na nasz biznes, ponieważ przyciąga tylko i wyłącznie ludzi, którzy nie są zainteresowani kupnem naszego produktu. Co wiem z własnego doświadczenia, ponieważ kiedy tworzyłem właśnie taki content, gdzie próbowałem być taki właśnie, udawać takiego kolegę i mówiłem, no siemano ziomeczki, jakby dzisiaj pokażę wam, jak zrobić coś tam, coś tam, jakby o, jak tam sobie Nie wiem, coś tam zrobicie od czasu do czasu, to nic się nie stanie, haha, ja też od czasu do czasu jestem przegrywem, wiesz, o co chodzi? Ludzie mnie uwielbiali. Dosłownie mój kanał podwoił się w swoim rozmiarze w przeciągu bodajże 2 albo 3 miesięcy. Aczkolwiek zgadnij co, moje zarobki nie podwoiły się ani nie potroiły się w ciągu tych 2-3 miesięcy, proporcjonalnie do wzrostu kanału. Dlaczego? Ponieważ wszyscy ci ludzie, których ja przyciągnąłem, to byli kumple, a nie klienci. I po jakimś czasie mój biznes zaczął przez to cierpieć. I dopiero wtedy, kiedy zreformowałem całkowicie swoją strategię kontentową, przestałem skupiać się właśnie na CTR, przestałem skupiać się na retencji i zacząłem skupiać się tylko i wyłącznie na tym, żeby tworzyć rzeczywiście wartościowy content dla moich odbiorców, wtedy właśnie mój biznes zaczął z powrotem się rozwijać. Więc jako edukacyjny twórca kontentowy tak naprawdę, jako osoba, która zarabia na swojej wiedzy, swoich doświadczeniach, skupienie się na tych metrykach jest kompletnie bez sensu. Więc teraz możesz się mnie zapytać, ok, w takim razie jeżeli nie mam się skupiać na tych metrykach, to na jakich metrykach powinienem się skupiać, żeby mierzyć swój progres w budowaniu swojej marki osobistej? I tutaj moja odpowiedź jest prosta. Skupiaj się na metrykach biznesowych, czyli skupiaj się po prostu na swoich zarobkach. Skupiaj się na tym, ile zarabiasz, jaką masz konwersję, jaki masz churn i tak dalej. Skupiaj się na tych metrykach, ponieważ to sprawi, że ty zaczniesz w końcu optymalizować swój biznes po to, na czym zależy ci najbardziej, czyli na pieniądzach. Nie ma w tym nic złego. Potrzebujemy pieniędzy do tego, żeby żyć, potrzebujemy pieniędzy do tego, żeby dawać, więc jak najbardziej nie ma nic złego w zarabianiu pieniędzy. To jest model biznesowy jak każdy inny i my chcemy zarobić pieniądze. Oczywiście, że tak. Więc skupiaj się na pieniądzach. Skupiaj się na tym, jaki masz conversion rate. Skupiaj się na tym, ile ludzi odwiedza twoją stronę sprzedażową. Skupiaj się na tym właśnie, jakie są twoje zarobki, tak? Zmień swoją strategię kontentową na taką, o której ci mówię i zobacz po tygodniu na przykład, czy masz znacznie więcej wizyt na twojej stronie sprzedażowej, czy konwersja się podniosła, czy twoje zarobki się podniosły. Po miesiącu sprawdź, zobacz. I zaufaj mi, że kiedy to zrobisz, wtedy zobaczysz naprawdę pozytywną różnicę. A więc możesz mnie teraz zapytać, ok, w takim razie jakie treści powinienem tworzyć, aby przyciągnąć klientów? Takie jak ja tutaj, czyli surowe filmy z minimalnym montażem, gdzie przekazujesz po prostu krok po kroku wartościową wiedzę odnośnie tego, jak uzyskać jakiś pożądany rezultat. Zastanów się nad tym, z jakimi problemami zmagają się twoi klienci, tak, czyli twoi odbiorcy, co chcą osiągnąć i mów o tych rzeczach w swoich filmach. Mów w swoich filmach o tym, jak rozwiązać te problemy, z którymi zmagają się twoi odbiorcy. Mów o tym, jak osiągnąć te pożądane rezultaty, które chcą osiągnąć twoi odbiorcy. I wspominaj o tym, że masz program, który pomoże im osiągnąć ten pożądany rezultat znacznie szybciej, znacznie lepiej, ponieważ będą mieli tam twoje bezpośrednie wsparcie, whatever, dostosuj to po prostu do swojej oferty. Aczkolwiek twój content powinien być jak takie po prostu małe okruszki, które mają być takim przedsmakiem tego, co oni dostaną w twoim produkcie. Czyli twój content to powinien być jak taka przystawka, którą dają ci w restauracji, po której ty masz ochotę na jeszcze więcej, po której ty masz takie, ale to było pyszne, nie, muszę spróbować drugiego dania.
Przez co kupujesz steka za 300 kurwa złotych, no nie? Wtedy to działa na takiej samej zasadzie właśnie, jeżeli chodzi o markę osobistą i tworzenie kontentu. Twój content to powinna być przystawka. Twój content oczywiście powinien być jak najbardziej wartościowy, aczkolwiek wiadomo, nie sprzedawaj całej swojej wiedzy w swoim kontencie, tak? Wiadomo, zostawiaj tam do kursu więcej, no nie? Aczkolwiek właśnie twój content powinien być jak taka przystawka, a twój kurs, twój program mentoringowy, twoja społeczność powinna być głównym daniem. Dlatego nie sugeruj się metrykami z YouTube'a, ponieważ mogą ci one wprowadzać w błąd, tak jak już się tego nauczyłeś. I jeżeli będziesz słuchał się tych metryk YouTube'owych, będziesz dochodził do złych konkluzji, które będą wywoływały niepożądane rezultaty w twoim budowaniu marki osobistej. Więc nie skupiaj się na metrykach takich jak wyświetlenia, czy też lajki, bo są one kompletnie bez sensu, nie przekładają się one na zarobki. Skupiaj się na tym, żeby tworzyć szczerze wartościowy content, który rzeczywiście będzie pomagał twoim odbiorcom. Wspominaj o swoim produkcie w tym kontencie i wtedy jak najbardziej to przełoży się pozytywnie na twoje zarobki. Teraz, jeżeli chciałbyś uzyskać moją bezpośrednią pomoc w zrobieniu tego wszystkiego, to kliknij w pierwszy link w opisie i dołącz do mojej społeczności, w której właśnie pomogę Ci to wszystko zrobić, pomogę Ci to wprowadzić do swojej marki osobistej. Jeżeli chciałbyś właśnie uzyskać moją bezpośrednią pomoc, jeżeli chciałbyś uzyskać dostęp do zajebistego kursu na ten temat oraz do społeczności podobnych do siebie ludzi, to dołącz do nas już teraz, klikając pierwszy link w opisie. A w tym filmie to wszystko. Mam nadzieję, że Ci się podobał. Do zobaczenia. Na razie i cześć byku.